Jesteśmy w Nowodworcach, w gminie Wasilków. Tym razem chciałabym Was zaprosić do przygotowywania sernika, bardzo popularnego ciasta na podlaskich stołach. Ja wybrałam Wam bardzo prosty przepis. Dlaczego taki prosty przepis? Ponieważ ostatnio jestem zwolennikiem takiej prostej kuchni. Można zrobić sernik z galaretką, z owocami, ze spodami, z górami, z czekoladami, natomiast wydaje mi się, że jeśli zrobimy prościutki sernik, to dopiero poczujemy jego wspaniały smak. Do przyrządzenia tego sernika przede wszystkim oczywiście potrzebujemy sera, tak? Możemy sami zmielić. Ja niestety, ponieważ zazwyczaj jest tak, że my dziewczyny, kobiety mamy mało czasu, to kupuję gotowy sernik. Potrzebujemy do tego sernika dwa budynie, dwie szklanki mleka, oliwy, oleju lub oliwy. Oczywiście sernik nie może się obyć bez cukru i bez jajek. Ja tutaj jeszcze zerwałam świeżutką miętę, ponieważ zamiast tych wszystkich polew, galaretek, bardzo lubię ozdabiać sernik świeżą miętą. I co ciekawe, to ostatnio odkryłam właśnie po ozdobieniu sernika miętą, dodatkowo sernik przeszedł takim delikatnym, delikatnym zapachem mięty. Rozpoczynamy pracę nad sernikiem. Na początku oddzielamy żółtka od białek i do jednej miseczki wkładamy żółtka, do większej miseczki, a do mniejszej białka. Następnie wszystkie składniki oprócz białek mieszamy ze sobą. Może na początku do tych jajek, 8 jajek, dodam cukier. Widzimy, że mamy taką dosyć puszystą i jasną masę. I teraz do tej masy możemy dodać ser. To jest kilogram sera.
Następnie do masy dodajemy 2 budynie. I teraz dodajemy olej. W ogóle ten sernik będzie bardzo, bardzo rzadki, także proszę się nie bać, tak ma być. Następnie dodajemy ostatni składnik, przed białkami oczywiście, to jest mleko. Z tym, że 2 szklanki mleka, półtorej szklanki mleka, z tym, że radziłabym dodawać to łyżką, ponieważ jak dodajemy mikserem mleko, to czasami po prostu kuchnię możemy sobie zabrudzić. Potem już po zamieszaniu łyżką możemy jeszcze ponownie użyć miksera. Także jak widzicie, tak jak mówiłam, ta masa jest wyjątkowo rzadka. Oj, teraz jeszcze troszeczkę możemy użyć miksera na sam koniec. Na chwileczkę tą masę serową odstawiamy i będziemy ubijać pianę z białek. Jak widzimy, piana ubiła nam się doskonale. Także możemy pianę połączyć z naszą masą serową, z tym, że to jest bardzo ważne, aby zrobić to delikatnie i najlepiej drewnianą łyżką. Także powolutku, nie od razu całość, tylko po małym fragmencie białek łączymy z masą serową. Tak jak powiedziałam, ten sernik można przygotowywać na spodzie, można na wierzch jego wylać galaretkę czy owoce, ale też, tak jak już wspomniałam, ja osobiście wolę taki prościutki serniczek, bo dopiero wtedy można czuć jego prawdziwy smak. Ważne jest, żeby nie zostało nam żadnych takich grudek białkowych, więc musimy to przez około 5 minut tak delikatnie pomieszać. I masa jest już praktycznie gotowa do tego, żeby ją wylać do blachy i włożyć do piekarnika. I ostatnia faza robienia sernika, czyli pieczenie ciasta. Piekarnik nagrzewamy do 180-185 stopni i delikatnie wlewamy sernik. On nam na początku trochę urośnie, potem trochę opadnie, więc akurat taka blacha jest idealna.
I teraz ważna informacja. Czasami, to zależy od piekarnika, piokę sernik około 10 minut, 15, tak żeby z wierzchu troszkę się przyrumienił i przykrywam go folią aluminiową po to, żeby góra nie była czarna. W niektórych piekarnikach taka czynność nie jest konieczna. Trzeba wypróbować, jak u kogo działa piekarnik, jak się ten sernik zachowuje. I tak w piekarniku zostawiamy sernik na około godzinę. Sernik piekł się godzinkę. Nie wyjęłam go od razu z piekarnika, ponieważ dobrze, żeby jeszcze postał w piekarniku nawet dodatkową godzinę. Po wyjęciu sernika z piekarnika można go podawać na ciepło, można go podawać na talerzyku, może być przyozdobiony miętą, można tutaj posypać jakieś owoce. Serdecznie zapraszam do zrobienia i skosztowania.